Siemano naturalne i nienaturalne świry. Słuchajcie, jak widać, dzisiaj pokażę Wam moje 5 ulubionych ćwiczeń na brzuch. Jak widzicie, jesteśmy na sali, więc będziecie mogli śmiało te ćwiczenia wykonać w domu. Nie będziecie potrzebowali do tego siłowni. Oczywiście zostawcie suba, bo uważam, że te ćwiczenia odmienią Wasz brzuch, tak? Wasz brzuch na pewno się wzmocni, będzie mocniejszy, ale też kwestia zarysów i tak dalej na pewno poprawi, jeżeli będziecie je poprawnie wykonywać. A żeby poprawnie wykonać te ćwiczenia, oglądajcie do końca. Zaczynamy! No dobra, słuchajcie, jako pierwsze ćwiczonko wykonamy hollow hold. Nie, to nie jest na biceps, to jest, słuchajcie, na brzuch. Hollow hold ja zawsze tak to określam troszeczkę jako miano odwrotnego planka. Więc o co chodzi, słuchajcie, w skrócie. Pokrótce, żebyśmy tutaj się za dużo nie rozgadywali. Chcecie podkręcić miednicę po to, żeby tutaj szczur się nie przycisnął, tak? Tutaj lędźwie, prostowniki cały czas dotykają, słuchajcie, podłoża. Nie chcecie mieć tu luki, tu ma być dociśnięte. Co robicie w tym wypadku? Delikatnie podnosicie klatkę do góry, napinacie minimalnie brzuch, dłonie sobie kładziecie na początek tutaj, łączycie nogi, podnosicie je i trzymacie, tak? I chcecie, żeby tutaj dalej nie było żadnej luki. Nie chcecie leżeć tak, chcecie leżeć spięci na brzuchu. Kwestia utrudnienia, ręce do tyłu, minimalnie nogi niżej. Im wyżej podnosicie nogi, tym będzie lżej. Im niżej je opuścicie, tak naprawdę będzie o wiele trudniej. Tak naprawdę też to jest to ćwiczenie, w którym wy chcecie jak najkrócej wytrzymać, a nie jak najdłużej. W takim ustawieniu będziecie mogli sobie leżeć, leżeć, leżeć. Tutaj chcecie ten brzuch podpiąć, spięcie, trzymać jak najdłużej. Puszcza tutaj już, ciach, koniec. Odpoczywacie, lecimy z kolejnym ćwiczeniem. Wracacie na przemian. Zwróćcie uwagę, że twisty z obciążeniem, słuchajcie. Twisty, czyli skręty tułowia. Bardziej będziemy pracować z mięśniami skośnymi, jeżeli chodzi o brzuch. W skrócie. Wychylacie ciężar przed siebie, lekko ugięte łokcie i te dłonie, ręce, ramiona zostają cały, cały czas w tej samej pozycji, tak? Skręcacie się, żeby odłożyć ten ciężar na bok. Wracacie na przemian. Zwróćcie uwagę, że wzrokiem podążam sobie za tym ciężarem, tak? Jeżeli nie macie takiego ciężaru, to możecie wziąć to po prostu zwykły plecak, tak? I teraz wyobraźcie sobie różnicę między tym, co teraz robiłem, a między tym. Tutaj widzicie, macham sobie tymi dłońmi. Ten brzuch gdzieś tam praktycznie w ogóle nie pracują, tylko trzyma spięcie, ale skosy nie pracują, więc ciężar w tej samej pozycji, skręcacie się, wracacie, skręcacie. Utrudnienie dla osób bardziej zaawansowanych, można sobie podnieść nogi. Wtedy jeszcze więcej dodatkowo będzie pracy mięśni głębokich. Tak, ale jeżeli skupiamy się głównie na mięśniach skośnych, ciach, ciach, finito, koniec, lecimy dalej.
Jak już jesteśmy w tej pozycji z tym ciężarem, możemy sobie, słuchajcie, śmiało zostać, położyć się. Ciężar trzymacie przed sobą, miednica jest podkręcona, lędźwie są przyklejone i co chcecie zrobić? Po prostu z tym ciężarem się podnieść do góry, dopiąć brzuch, opuścić, rozciągnąć go, podnieść do góry, z zachowaniem, że te lędźwie cały czas są przyklejone do ziemi. Nie chcecie robić tego, wy chcecie już sobie ten brzuch napiąć, podnosicie się, opuszczacie. Podnosicie, opuszczacie. Można sobie ewentualnie stopy dać troszeczkę bardziej pod siebie, wtedy jeżeli chodzi o zgięcie biodra, delikatnie napinam się pośladek, więc też na swój sposób możecie troszeczkę mocniej dopinać ten brzuch. Ciach, ciach, ciach. Koniec, finito, lecimy dalej. Dobra kochani, polecimy sobie klasyczkiem, czyli standardowy, zwykły plank. O co chodzi najistotniejsze w tym ustawieniu? Po pierwsze, nie chcecie mieć rąk złączonych, chcecie mieć ręce rozłączone. Dodajemy sobie utrudnienie. Stopy są blisko siebie, nie chcemy ich mieć szeroko. Im szerzej, tym większa stabilizacja, a chcemy tej stabilizacji mieć jak najmniej. Tak, leżymy sobie na łopatkach, możemy je sobie lekko ściągnąć. Napnijcie pośladek, czyli widzicie podobnie ruch miednicy, podciągnięcia. Leżymy tutaj na brzuchu, a nie na prostownikach. Tak będziecie mogli naprawdę długo wytrzymać, ale tutaj brzuch jest rozciągnięty. A wy chcecie podnieść tyłek wyżej, miednicę podkręcić, napiąć mocno pośladek, trzymacie. Ile dacie radę wytrzymać? Finito, koniec. Lecimy dalej. No dobra kochani, jedno z ćwiczeń, do którego przyda nam się piłka. Jeżeli nie macie takiej piłki w domu, to żałujcie, bo to jest bardzo, też ona jest bardzo zdrowa, słuchajcie, dla kręgosłupa, więc lepiej sobie, słuchajcie, gdzieś tam nawet siedzieć na takiej piłce, robicie sobie nawet siedząc jakieś takie ruchy, niż siedzicie na zwykłym krześle, bo ten kręgosłup gdzieś dostaje sobie troszeczkę luzu, ściąga sobie tą kompresję, więc taka piłka ma ekstra zastosowanie, a gdzieś na jakimś Allegro i tak dalej traficie je za 30 zł, nawet taniej, więc uważam, że to jest fajna inwestycja. No i o co chodzi w tym ćwiczonku, słuchajcie? <clears throat> Hopla. Tutaj będziemy chcieli popracować na tym rozciągnięciu brzucha jak coś. Musimy sobie ustawić w tej pozycji tą piłkę, tak, żebyśmy tutaj na dole mieli podkręcone biodro, ale już byśmy mieli napięty brzuch, tak? I w analogicznej sytuacji po prostu wy się na tej piłce tutaj rozciągacie z zachowaniem tej podkręconej miednicy, rozciągnięcie. Im bardziej podkręcicie miednicę, to cały czas będzie, widzicie, jest rozciągnięcie, ale ten brzuch i tak jest spięty. Rozciągacie sobie ten brzuch, podkręcona miednica i robicie skłon. Powoli, powoli rozciągacie ten brzuch, rozciągacie, ale macie nad nim pełną kontrolę, napięcie jest, trzymacie.
Ciach. Znowu miednica jest podkręcona. Rozciągacie, rozciągacie ten brzuch. Ciach. Kolejna kwestia utrudnienia lekkiego. Ręce na głowę. I robicie to samo z zachowaniem tego rozciągnięcia. Troszeczkę inna dźwignia, większy ciężar idzie na brzuch. Możecie sobie śmiało dodawać później jakiś ciężar do trzymania. Ciach. Skłon, dopięcie. Rozciągacie, rozciągacie. Dopięcie. Zawsze pamiętajcie, że jeżeli chodzi o pracę brzucha, w sytuacji, w której Wy napinacie ten brzuch, tak, czyli jest kwestia użycia siły, wypuszczajcie powietrze. Dlaczego? Zwróćcie uwagę. Mam nabrane powietrze? Wypuszczam powietrze. Na wypuszczonym powietrzu jesteście w stanie sobie jeszcze troszeczkę bardziej ten brzuch dopiąć, więc śmiało tutaj działamy troszeczkę odwrotnie z oddechem niż przy większości ćwiczeń. Zajebiście wygodna piłka. Czemu ja sam w takiej w chałupie nie mam? <clears throat> A niedługo będę miał. Może z roboty zapieprzę? Się nie skapnął. <clears throat> Dobra, kolejne ćwiczonko, które w głównej mierze będzie angażować tak naprawdę cały brzuch, czyli mięśnie głębokie, proste, skośne i tak dalej. Słuchajcie, jest to przenoszenie nóg przez klocek. To może być butelka wody, cokolwiek, oby była jakaś przeszkoda. I słuchajcie, jesteście już lekko odchyleni do tyłu, podobnie miednica podkręcona. Zawsze istotne jest to, słuchajcie, podkręcenie miednicy. I teraz tak, chcecie nogi przenieść nad tym klockiem, ale nie w ten sposób tylko podnosząc, a dociągając nogi przed siebie, wypuszczając. Zwróćcie uwagę, że palce są skierowane do siebie. My chcemy tutaj pchać piętę, nie palce. Pięta prowadzi ruch. Lecicie sobie, słuchajcie, cały czas te mięśnie też tak samo głębokie pracują, bo szukamy stabilizacji, tak? Chcecie jak najniżej nad ziemią trzymać te pięty. Miało być chyba 5 ćwiczeń, pokazałem Wam 6, ale jeszcze słuchajcie, dla tych, którzy wytrwali do końca, jedna super rada, dodatkowo, bonusowa, mianowicie brzuch robimy też w kuchni. Pamiętajcie, jeżeli tej diety nie będzie, jeżeli ta tkanka tłuszczowa będzie gdzieś nam tutaj zalegać, a zwróćcie uwagę, widzicie tą fałdę, ona mi już została, no to tutaj ostatniej kostki, patrzcie, jeszcze nie widać. O co chodzi? Brzuch robimy, słuchajcie, też w kuchni, bo musimy gdzieś ten brzuch odsłonić. Jeżeli będzie duża ilość tkanki tłuszczowej, to tego brzucha nie będzie aż tak dobrze widać, jeżeli chodzi o zarys, co nie zmienia faktu, że ten brzuch będziecie wzmacniać, on będzie mocny. A mocny brzuch to zdrowy kręgosłup, brak bólu w lędźwiach, mocniejszy też pośladek, bo po skosie bardzo ze sobą pracują. Także róbcie brzuch, róbcie poślad naprzemiennie. Te mięśnie bardzo lubią ze sobą współpracować. I teraz popatrzcie, zrobiłem tylko 6 przykładowych ćwiczeń po jednej serii i pytanie, czy będzie widoczna jakaś różnica na brzuchu, tak? Jeżeli chodzi o jego wygląd, jego spięcie, więc zaraz sobie to przerzucimy na dwa filmy. Ciach, Ciach, jest jakaś kwestia porównania. Wydaje mi się, że po prostu wiadomo, że on jest troszeczkę bardziej teraz spuchnięty, więc te kostki mogą być na swój sposób bardziej widoczne, nie? Moją pracą domową jest wykonać wszystkie ćwiczenia, słuchaj, w domu. Jeżeli nie masz piłki, to bez piłki. Daj znać w komentarzu, jak czujesz brzuch i czy czujesz brzuch. Zostaw suba. Zostaw suba, bo jak nie zostawisz suba, to będziesz gruby i nie będziesz mieć dobrego brzucha. Wcale nie kłamę. Nie kłamę? Nie kłamię?